Cecora, tysiąc sześćset dwadzieścia. To tutaj legenda skrzydlatych husarzy zderzyła się z jednym z najczarniejszych dni w historii. Większość ludzi pamięta ich gromkie szarże i wspaniałe zwycięstwa. Ale historia to nigdy nie tylko triumfy. Czasem to gorzkie lekcje i cena pychy. Przenieśmy się do jesieni tysiąc sześćset dwudziestego roku, kiedy Rzeczpospolita Obojga Narodów toczyła śmiertelną walkę z Imperium Osmańskim. Napięcie było ogromne. Hetman Stanisław Żółkiewski, bohater wielu wojen, poprowadził wojska głęboko w głąb Mołdawii. Jego armia? Mieszanka doświadczonych husarzy, piechoty i szlachty spragnionej chwały, ale też, bądźmy szczerzy, niedostatecznie przygotowana i podzielona. Plan był śmiały: wyprzeć Osmanów z Mołdawii i wzmocnić chwiejną południową granicę Rzeczypospolitej. Ale błędy zaczęły piętrzyć się szybko. Żółkiewski nie docenił liczebności i szybkości armii osmańskiej. Brakowało zaopatrzenia, sojusznicy byli zawodni, a dyscyplina zaczęła szwankować. Zamiast szybkiej kampanii, wojska polskie wkrótce zostały otoczone, w mniejszości i nękane dniem i nocą przez kawalerię osmańską. A potem nadeszło fatalne starcie pod Cecorą. Husarze, legendarni z powodu przełamywania linii wroga, niewiele mogli zrobić przeciwko niekończącym się falom osmańskich jeźdźców i nieustannemu ostrzałowi artylerii. Ich kopie się łamały, ich słynne skrzydła opadły, ich konie były wyczerpane. Żółkiewski próbował zebrać swoich ludzi, ale zapanował chaos i strach. Dumna niegdyś armia rozpoczęła desperacki odwrót, zamieniając porządek w bezład. Ale to tutaj historia staje się naprawdę osobista. Hetman Żółkiewski, mający już ponad siedemdziesiąt lat, odmówił opuszczenia swoich wojsk. Walczył pieszo, z szablą w ręku, odmawiając ucieczki. Jego ostatnie chwile? Otoczony, w mniejszości i nieugięty. Mówi się, że zginął stojąc, stając się symbolem zarówno odwagi, jak i tragicznej ceny pychy. Bitwa pod Cecorą była czymś więcej niż tylko porażką. Rozbiła mit o niezwyciężoności husarii i wywołała w Rzeczypospolitej falę szoku. Śmierć Żółkiewskiego, żywej legendy, oznaczała koniec pewnej epoki. Dlaczego więc pamiętać Cecorę? Bo historia to mozaika zwycięstw i porażek. Aby naprawdę zrozumieć ducha husarii, trzeba spojrzeć na jedno i drugie. Ich męstwo pod Cecorą było niezaprzeczalne, nawet gdy los odwrócił się przeciwko nim. Jeśli tak jak ja fascynują Cię te historie, nie zapomnij subskrybować i odkrywać więcej sekretów historii, nie tylko triumfów, ale także bolesnych lekcji.